Można też kupić. Cześć, xin chào, tutaj Mateusz i Kasia.
Hej!
E, przeczekinowaliśmy się, przeczeckoutowaliśmy, przeczekinowaliśmy się do nowego hotelu. Jesteśmy teraz w nowym hotelu. Nazywa się Hanoi Old Town Hotel. Całkiem w porządku, w porównaniu do ceny jest całkiem naprawdę nieźle. Udało nam się go tanio załatwić przez Hotel Quickly znowu. Wychodzi mniej więcej trzysta pięćdziesiąt siedem za dzień. Chyba jakby chcieć tutaj normalnie w hotelu wynająć, to kosztuje to czterysta czterysta pięćdziesiąt. Mm, mamy taki pokój z dwoma łóżkami. Niestety, niestety z dwoma łóżkami. E, mamy nawet taras, balkon, bardzo fajnie jest tutaj. No minus, że jest trochę głośno, gwarno od ulicy. Ale mamy naprawdę bardzo fajny widok. Prosto tutaj na taką ruchliwą ulicę Hanoi. No tu jesteśmy w starym mieście, to się nazywa Old Town albo Old Quarter. Więc jest tutaj naprawdę taka stara zabudowa, tradycyjna. Ale ma to właśnie taki swój klimat, taka po prostu prawdziwa Azja, Wietnam, bardzo nam się tu podoba. Tak jak tutaj właśnie widzicie, stare zabudowy, stare kamienice. No z jednej strony nie do końca wszystko zadbane, tak jak tutaj widzicie, jakieś takie zaczerniałe, zagrzybiałe, albo tam. Łazienka jest dosyć prosta, ale ma wszystko co potrzeba, jest w miarę, w miarę czysto. No właściwie taka sama cena jak płaciliśmy tam w hostelu, niewiele tutaj drożej, no a standard, standard zupełnie, zupełnie wyższy, lepszy.
Nie, no tam dziadostwo, no nie oszukujmy.
No tam było dosyć dziadostwo. A teraz idziemy, idziemy na miasto, możliwe, że... Znaczy mamy taki w sumie plan, więc chyba tam dojdziemy, albo dojedziemy, jeszcze nie wiem. Wybieramy się do polskiego, do polskiej restauracji, polskiego baru Pyza na jakiś świąteczny obiad w stylu polskim. A później pewnie będziemy jeszcze kilka rzeczy zwiedzać, tam będziemy już niedaleko koło mauzoleum Ho Chi Minha, tam podobno leży, leżą z, leży ciało Ho Chi Minha, czyli mm, dawnego przywódcy tutejszego, znaczy do tego kraju Wietnamu. Niestety mam jakiś problem z kartą S D w GoPro. I już dwa razy nagrywałem przed chwilą ujęcia i zostały przerwane w środku i chyba nic z nich nie będzie. A z jakieś piętnaście minut temu wyszliśmy z hotelu, idziemy e, w stronę baru Pyza na polski obiad świąteczny. Były naprawdę bardzo fajne ujęcia, bo szliśmy takimi fajnymi uliczkami tutaj wietnamskimi. Wietnam ma bardzo niepowtarzalny klimat.
Jak na razie bardzo, bardzo nam się tutaj podoba. Jest, jest taki charakterystyczny, jest to na razie jakby drugie miasto, które jest, ma coś takiego charakterystycznego, niepowtarzalnego. Pierwszym takim miastem był e, Hoi An, a teraz drugim właściwie jest tylko dopiero e, Hanoi. Ma coś takiego po prostu charakterystyczne, nie jest takim zwykłym szarym miastem, no jest tutaj takie bardzo osobliwe.
Czuć ten stary klimat Wietnamu.
Tak, tak, taki prawdziwy Wietnam, prawdziwa Azja. Jest tutaj coś takiego wyjątkowego. Mam nadzieję, że jeszcze później uda mi się nagrać właśnie takie fajne ujęcia uliczek, jakichś straganów i tak dalej, bo jest to no pierwszy raz takie widzimy w Wietnamie, aż tak bardzo intensywnie tutaj właśnie zarysowane. Jaka fajna. Po, pod główką ją podrap, na, pod brodą. No jesteśmy właśnie w restauracji, no bo to bardziej właśnie trzeba nazwać, że restauracja, bo to nawet nie jest knajpka. Ceny są tutaj adekwatne.
No, takie polskie ceny, tak?
Znaczy no polskie ceny. Polskie z baru mlecznego. No trochę większe niż z baru mlecznego.
Troszkę większe, no.
No, od razu wam pokażę tutaj menu. Mamy pyza menu. A, jeszcze zanim wam pokażę menu, zobaczcie co dostaliśmy. Smalec, prawdopodobnie domowej roboty. No trochę tego mało chlebka dostaliśmy, jak na taką ilość smalca. Ale fajnie, fajnie. I ogórki kiszone, wow. Co my tu mamy do wyboru? Jakieś deska wendlin kosztuje gdzieś ze sto czterdzieści złotych, z czternaście, dwadzieścia cztery złote, przepraszam. Bigos kosztuje gdzieś za dwadzieścia złotych. Mm. Co tu jeszcze jest ciekawego? Zupa pomidorowa mm, kosztuje gdzieś czternaście piętnaście złotych tutaj.
Ale jak fajnie po polsku poczytać.
Mm. Golonka kosztuje sto czterdzieści tysięcy, czyli gdzieś dwieście dwadzieścia pięć złotych. Ja sobie zamówiłem y, gołąbki w sosie pomidorowym, czyli gdzieś za osiemnaście złotych. I jeszcze jest schabowy z ziemniakami, smażoną kapustą. W sumie mogłem zjeść to, ale skoro mam problemy z żołądkiem, więc wolałem mm, coś lek- bardziej lekkostrawnego, czyli to. O, macie tu jeszcze co jest do wyboru, co jest do wyboru. Placki i gulasz z plackami ziemniaczan-, ziemniaczanymi za sto dziesięć. No i jeszcze doliczają do tego dziesięć procent V A T u. No to trochę niefajnie, że tak podają ceny.
E, Kasia zamówiła sobie pyzy ziemniaczane za siedemdziesiąt tysięcy, czyli gdzieś trzynaście złotych. No takie ceny polskie.
Powiem Ci, że mam coś na Twój ból żołądka.
Tak?
Jest homemade wódka o smaku y, miód z cynamonem, o smaku chili, y, berry, czyli jeżyny, jeżyny i cynamon i apricot and apple.
Pokaż. Chyba tak.
I tak się zastanawiam, czy sobie nie wziąć shota.
Wow.
dwadzieścia tysięcy kieliszek wódki?
Mhm. A, no.
Kurczę. Akurat na trawienie.
Mhm.
Święta są, można się napić.
Tu przez okno mamy widok na ulicę, ale jesteśmy sami całkowicie. Nie wiem, kto tutaj w ogóle przychodzi, bo tutaj trafić jest bardzo trudno.
Jak czytałam opinię o tej knajpie, to najczęściej ktoś pisał, że ktoś mnie tam zabrał.
Aha.
Także myślę, że tutaj ktoś po prostu z przypadku nie trafi.
Bez przypadku to się nie trafi.
Nie, nie trafi. Chyba że ktoś naprawdę zbłądzi i o, bar.
Tutaj trzeba wiedzieć konkretnie. Mhm. Konkretnie tutaj trzeba przyjść w to miejsce, bo to naprawdę jest yy, ślepy zaułek taki.
Ja, ja wiedziałam właśnie, jak gdzieś czytałam, nie wiem, na TripAdvisorze o, o, o Hanoi właśnie ktoś polecał polską knajpę.
Mhm.
Pyza.
No to jest bardziej taka mielonka niż smalec, bo jest bardzo dużo mięsa. Mm. Mhm. No, co prawda smalcu to nie przypomina. Może odrobina. Ale i tak jest bardzo dobre. O kurde. A ten ogórek jest kiszony czy konserwowy?
Konserwowe chyba.
Dziwny ogórek, bo ani, ani konserwowy, ani kiszony.
No właśnie, mamy taki Mhm.
Bardzo... Nie, jest na pewno kiszony. Na pewno nie jest konserwowy. Jest kiszony, ale, ale bardzo pikantny, taki po w stylu wietnamskim.
Bierę coś, co jest, miało być pyzą, ale no, nie do końca jest pyzą.
No pewnie jest robiony z ziemniaków, ale
No to nie są pyzy.
już mocno przesiąknięte Wietnamem.
Placek ziemniaczany prędzej.
Mhm. Kasia ze swoich pyz nie jest za bardzo zadowolona, no bo to nie, nie ma nic wspólnego zupełnie z pyzą, więc to to...
No to nie ma nic wspólnego z pyzą. To nie jest niesmaczne, tylko że to nie, absolutnie nie jest pyza, no.
No, nie jest też jakieś super smaczne.
No nie jest coś takie, nie, nie jest takie, że się nie da zjeść, ale wiecie, to ma tyle wspólnego z kuchnią polską, co u nas w Polsce dania wietnamskie z wietnamskimi.
Mhm. <laughs> Mój gołąbek wygląda odrobinę lepiej. Wygląda teoretycznie tak, jak powinien. Jest i mizeria, jest i gołąbek z pomidorami i z ziemniaki. O, możemy sprawdzić najpierw ziemniaki, bo to jest taka podstawa.
Chyba jest już z masłem, albo z jakąś bardziej margaryną. Bardziej margaryną. Więc ziemniaki, gołąbek strasznie wodnisty, rozpływa się, więc niewykluczone, że nie był, że był zamrażany.
No na bank.
W środku wygląda... Wygląda nie najgorzej, ale chyba, chyba był zamrażany albo jakoś rozpływa się po prostu. Na pewno to nie jest polski gołąbek. Nie, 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 jest w sumie nawet dobry w smaku, ale to nie jest polski gołąbek w żadnym wypadku. Zaraz zobaczymy, co Kasia na to powie. Co?
To jest głównie ryż w środku, a nie mięso.
Nie, no jest mięso, ale taki...
Nie, mi to nie smakuje.
Tak samo jak ten sos, co Kasia miała do pyz.
No, no pyzy mi zalali sosem sojowym z mąką.
To jest sos sojowy, albo z Maggi też i z mąką.
Z Maggi.
No to nie ma smaku. I tak samo czuję podobny smak w środku w gołąbku. Więc, a zobaczmy jeszcze.
Wszystkiego dodaje Maggi, to znaczy, że nie umie gotować.
Mhm. A zobaczmy ostatnią rzecz, która może tutaj uratować. Ostatnia szansa w mizerii. Jak będzie smakować?
Znaczy no u mnie ta surówka była najlepsza.
No, mizeria powiedzmy, że jest taka jak w Polsce. Każdy robi inaczej mizerię, ale to powiedzmy jedyna rzecz, która smakuje tak jak w Polsce.
Właśnie, każdy inaczej robi mizerię. Na przykład ja robię mizerię na słodko, a moja teściowa robi na słono. A jak wy robicie mizerię?
Na kwaśno, nie na słono.
Jestem ciekawa. Słono kwaśno. Ja na przykład robię na słodko.
Mhm.
A jestem właśnie ciekawa, jak wy robicie mizerię.
Mhm. E, więc jeszcze ostateczną relację zdam wam, jak tą zjem, no ale na razie pierwsze wrażenia do dupy.
Thank you.
W końcu udało nam się znaleźć, można też kupić ee, psinę, grillowane psy. Ale to jakaś taka cała ulica była e, z psami. Dosłownie było ich na kilku stoiskach i to pierwszy raz widzieliśmy. I w bardzo wielu miejscach na tym, znaczy wielu, no w trzech, czterech miejscach na tej małej uliczce, którą szliśmy, e, były właśnie psy.
Ja nawet nie komentuję, bo się zaraz zżygam, serio.
Pierwszy raz dosłownie w Wietnamie widzimy psy, żeby były sprzedawane jako jedzenie.
To był taki typowy, tradycyjny wietnamski bazar, gdzie nie chodzą turyści. Ja myślę, oni to jedzą, no.
Mhm.
Masakra, aż mnie się cofa.
A jeszcze co do baru Pyza, no to po skończeniu jedzenia nasze opinie się nie, nie zmieniły.
Szczerze, no po prostu zmarnowane pieniądze.
No zmarnowane pieniądze, bo <clears throat> chcieliśmy zjeść coś fajnego, co z wyglądu powiedzmy, no moje przypominało prawdziwe danie, Kasi nawet z wyglądu nie za bardzo nie, przyjmo-, nie, przy-, nie przypominało.
Nawet wyglądu nie przypominało.
Mam nadzieję, że się nie rozchoruje potem, bo to prawdopodobnie, tak jak mówiłem, było mrożone.
Było mrożone.
Jak będziecie w Hanoi, to nie, nie, nie warto.
Warto w Pad Thai do tego pana, u którego byliśmy. On rzeczywiście ma zawsze kurczaka, ma to, nie ma, nie, nie ma tam dużo dań, jest na świeżo zrobione.
Tak, wpadł. Tak, bo on, bo on ma tylko to, co ma zrobione na świeżo.
To, to co sobie dzisiaj właśnie Noga zrobił dla siebie.
Tak. Naprawdę żałuję, że za tą cenę, co tutaj wydaliśmy, mogliśmy mieć naprawdę ekstra pizzę.
No, ani się tym nie najadłam, tylko zapchałam się i to było takie mega tłuste.
No.
I to nie było jeszcze nawet z prawdziwych ziemniaków, tylko z takiej jakiejś paćki, takiej, co się wodą zalewa i no nie wiem, no ohydne, no to niedobre.
Jesteśmy teraz nad jeziorem, które nazywa się Ho Tai. Mm, ale tam w oddali widać takie różne wieżowce, więc to jest trochę wieżowców w Hanoi, ale to chyba bardziej y, mieszkalne są.
Chyba jakieś kondominia.
Mhm. Można tutaj sobie kupić żółwika za dwa dolary. Pan go właśnie chyba przed chwilą kupił i wypuścić, e, no na szczęście.
Potem pani go z powrotem złapie.
A potem pani go z powrotem łapie, wpuszcza go do miski i z powrotem interes się kręci. Tak wygląda pałac prezydencki. Pałac prezydencki, jest tutaj dużo e, budynków rządowych.
I tam, i tam były też jakieś rządowe. Tutaj też jest jakiś rządowy, albo jakiś partyjny.
A, cała, cała ta dzielnica.
O, ale to fajny plac, bo jest wydzielony, że tu nie mogą wjeżdżać samochody. I ludzie, ludzie sobie tutaj chodzą, bo oni w sumie często nawet właśnie widzę, że nie biegają, tylko chodzą, maszerują.
Marszobieg czy coś takiego.
Tak, tak. Tu...
Ale jestem zdziwiona, że jest zakaz wjazdu dla skuterów, bo skutery są wszędzie.
Więc właśnie widzimy bardzo dużo takich ludzi, Wietnamczyków właśnie, którzy co najmniej chodzą, niektórzy biegają.
I to jakieś i młodzi, naprawdę tak starsi ludzie, siedemdziesiąt plus, czy szok.
Nawet bardziej starzy chyba, aha. O, i chyba tutaj będzie właśnie mauzoleum e, Ho Chi Minha.
Tylko czy ono jest otwarte?
No właśnie, niewykluczone, że będzie już zamknięte, bo już która jest godzina? Nie wiem, która jest godzina.
Jest siedemnasta, ale...
A, i tu chyba jakieś muzeum było.
Mm.
Tutaj jestem naprawdę zaskoczony, ponieważ tutaj jest e, normalnie chodnik, tędy sobie przeszliśmy, tutaj wszyscy chodzą. A tu jest zakaz przechodzenia. Jest napisane restricted area, no trespassing. A, i tutaj też. Czyli trzeba tutaj uważać. Pan już tutaj czeka, żeby mi tylko coś zwrócić uwagę.
Tak, bo jeszcze pójdziemy, wsadzą nas do więzienia na dwadzieścia lat.
No, tutaj lepiej nie ryzykować, bo niewykluczone, że tutaj za postawienie stopy na za blisko Ho Chi Minha można by dostać jakąś niezłą karę.
Właśnie.
To ostatnio czytałem, czytałem czy słuchałem, ale to już naprawdę trzeba być Amerykaninem. To chyba był Amerykanin. Był na wycieczce w Korei Północnej. No nie wiem, jak można wpaść na tak debilny pomysł w takim kraju. Nie wiem, jak on, jak on to zrobił, ale ukradł z, na hotelu, w którym mieszkał. Był rozwieszany jakiś taki partyjny, prorządowy transparent, jakiś taki plakat.
Transparent. No tak jak to u nich wszystko.
I to ukradł, zwinął to, pewnie chciał to wywieźć. No i go przyłapali. Szybki sąd, dostał dwadzieścia pięć lat ciężkich pracach, e, ciężkich robót w obozach pracy. E, Raczej bym chyba nie liczył na żadne ułaskawienia, nic z tych rzeczy. I z tego, co tam były jakieś komentarze, to najczęściej ludzie po kilku latach po prostu umierają w takich obozach pracy, więc e, tych dwudziestu pięciu lat na pewno nie przeżyje.
Więc durny pomysł. Nie.
No to naprawdę trzeba być Amerykaninem, takim właśnie typowym amerykańskim turystą.
Kretynem.
Jest takich cała masa. Nie, nie, nie chciałbym nie, nie chciałbym generalizować, bo są też i normalni ludzie, ale e, taki właśnie typowy Ameryka, taki stereotyp jest na pewno.
Pokazać gdzieś w świętym miejscu goły tyłek, tak jak
Każdy, kto podróżuje, to na pewno wie, o co chodzi. Amerykanin, Brytyjczyk.
Brytyjczyk. Brytyjczycy przecież, przecież co w Malezji, gdzieś na jakiejś świętej górze laski się porozbierały i
Mhm.
I też dostali jakieś tam, no.
Też jakieś kary dostać. To po prostu trzeba być idiotą, w ogóle nie wiem, no nie, nie szanować czyjegoś świętego miejsca. No nie, jakieś dla mnie to jest.
I też z podobnych powodów często mają już Chińczycy zakaz wstępu do różnych miejsc, ponieważ oni to też jeszcze się zachowują w taki sposób, że szkoda gadać. Obawiam się, że nawet jak będzie to otwarte, bo chyba jest teraz właśnie zamknięte, to niestety nic wam nie nagramy, nie pokażemy, ponieważ trzeba tutaj zostawić wszystkie kamery, aparaty i wszystkie urządzenia elektroniczne. Nieźle. Nie, trzeba po prostu... Trzeba czasami przechodzić przez sklep, żeby przejść.
Ja to chyba